Witam na kanale Auto i Oscyloskop. Dzisiaj porozmawiamy o trzecim elemencie, który ustawiamy w naszym oscyloskopie, aby można było sobie spokojnie i dobrze obserwować nasze przebiegi. Tym jest wyzwalanie, z angielskiego trigger. Określa nam, kiedy ma rozpocząć akwizycję sygnału, to znaczy kiedy ma rozpocząć pracę nasz oscyloskop, tak abyśmy widzieli nasz przebieg na ekranie. Dzięki temu parametrowi tego punktu wyzwalania oscyloskop wyświetla nam sygnał w bardzo przystępnej formie, widocznej, bez żadnego pojawiania się i znikania, jest on cały czas widoczny. W wielu tych takich poradnikach ten trigger, ten punkt wyzwalania jest pokazywany na sygnałach z generatora. Jak widzicie w tej chwili na ekranie, jeden z takich poradników pokazuje to w ten sposób. Dla nas, jako dla mechaników, jest to troszkę takie zawiłe, trudne do zrozumienia sygnał z generatora. Ja postaram się Wam to pokazać na sygnałach, które możemy znaleźć w samochodzie. I ja uczyłem się, uczę się i mam nadzieję, że będę dalej mógł się uczyć na symulatorach. Jeżeli poznaję jakiś nowy sygnał i chciałbym go poznać, jeżeli chciałbym poznać nową metodę ustawiania oscyloskopu, robię to na symulatorach. Pierwszy taki symulator, który sobie zbudowałem sam, widzicie go w tej chwili na ekranie, widok z tyłu, widok z przodu. Jest to taki układ, gdzie mogę podłączyć sobie jakiś sterownik silnika i popodłączać, symulować sygnały z odpowiednich sensorów, czujników, obserwować dane z parametrów rzeczywistych na skanerze OBD, a przy okazji, mając podłączony oscyloskop, obserwuję sobie sygnały na oscyloskopie. To tak tylko w ramach ciekawostki. Mogę Wam jeszcze dodać, że taki sposób uczenia, widzicie w tej chwili na ekranie jedną z takich sal treningowych przyszłych mechaników w szkole mechanicznej. Teraz nie wiem, czy to jest sala z kanałów indyjskich, czy portugalskich. Tam są różne, bardzo proste oscyloskopy podłączone do tej linii sygnałowej i uczniowie uczą się, jak ustawiać oscyloskop. Myślę, że to jest dobra metoda. Sam z niej korzystałem, korzystam i mam nadzieję korzystać będę. Co musimy ustawić w tym punkcie wyzwalania, w tym triggerze, aby nasz oscyloskop dobrze funkcjonował, odczytywał nasze sygnały?
Po pierwsze, musimy ustawić, jeżeli korzystamy z przebiegu wielokanałowego, z którego kanału będziemy korzystać, aby ustawić sobie nasz trigger. Ja Wam to pokażę na oscyloskopie Hantek, na tym oprogramowaniu Hantek. Ustawiamy sobie tym triggerem punkt wyzwalania. W tym momencie oscyloskop ustawia nam ten obraz w środku, tam gdzie chcemy, żebyśmy go widzieli, żeby nam nie uciekał. Zobaczcie, ja mam taki tutaj podłączony w tej chwili do naszego oscyloskopu czujnik ABS, aktywny czujnik ABS. On podaje sygnał swojej obecności. I jak widzicie, mam to ustawione bez triggera. I jak widzicie, mam to ustawione bez triggera i ten sygnał się pojawia i znika, pojawia i znika, pojawia i znika. Teraz triggerem, widzicie, z prawej strony łapię sobie w programowaniu Hantek tą strzałeczkę, ustawię tak, aby ona się mieściła w poziomie tego sygnału, gdzieś tak w połowie. I jak widzicie, sygnał nam się uspokoił, mamy go cały czas na ekranie. I w tej chwili mam ustawione trigger opcji auto. Co to znaczy opcja auto? To znaczy, że oscyloskop non-stop pracuje. Jeżeli ja teraz wyłączę zasilanie tego mojego czujnika ABS, sygnał nam znika, ale oscyloskop pracuje non-stop. Kiedy załączę zasilanie, sygnał się pojawia i ustawia się na środku ekranu tak, jak chciałem. Jest jeszcze inny sposób, tak zwany normal. To znaczy, że oscyloskop rozpocznie swoją ekspozycję pracy, kiedy mój sygnał podawany na oscyloskop przekroczy ten punkt właśnie wyzwalania. I zobaczcie, mam wyłączone zasilanie na mój czujnik ABS, załączam moje zasilanie i sygnał nam się pojawia. I w momencie, kiedy wyłączę to zasilanie i przestanie płynąć sygnał mi na oscyloskop, to na ekranie pozostaje mi ostatnia ekspozycja, ostatni złapany sygnał i mam go non-stop pokazywany do ponownego podania sygnału lub załączenia. Tu w tym przypadku do załączenia zasilania sygnału ABS. Co mi to daje? Jeżeli ja sobie w tej chwili ustawię, tak jak widzicie, na środku ekranu i będę zmieniał Tą czułość napięciową. Czułość napięciową to ten obraz sygnału będzie mi się w pionie zwiększał lub zmniejszał do takiego poziomu, który ja sobie wybieram. To, co mówiłem w ostatnim odcinku. Jeżeli w tej chwili będę zmieniał podstawę czasu, to jak widzicie, ten sygnał będzie mi się w poziomie rozszerzał lub kurczył. Mogę sobie go ustawić tak, że mam go na całym ekranie. Jest jeszcze jeden sposób ustawiania, jak widzicie tutaj, tak zwany single. Single to znaczy, że w momencie, kiedy włączę tą opcję, to on złapie pierwszy sygnał i koniec. I on mi go pozostawia. Elektronicy tą opcję single wykorzystują do sprawdzania zasilaczy. Tam często powstają takie piki, które zakłócają pracę lub generatorów i to jest złapanie tego pierwszego sygnału. My jako mechanicy możemy również to wykorzystać przykładowo w sieci CAN. Podłączamy nasz oscyloskop, załączamy sobie ten single i załączamy zasilanie w samochodzie i podłączony nasz oscyloskop i kiedy on puści ten pierwszy sygnał, on go nam złapie i pozostawia na ekranie. Czasami to się przydaje. Ja to zrobię tutaj przykładowo na takim sterowniku silnika. Zobaczcie, załączam, złapał pierwszy sygnał z sieci CAN i zostawił mi go na ekranie. No niestety na tym oscyloskopie Hantek, jak widzicie, jest to troszeczkę koślawe. Bardzo dużo osób kupuje oscyloskop w celu wykonywania pomiarów synchronizacji rozrządu. Moje zdanie jest takie, że po pierwsze, jeżeli mam ten oscyloskop kupić po to, żeby wykonywać to badanie, to właściwie wykorzystam go ilu? W 10-20%, czy to ma sens. Po drugie, to badanie nie jest wcale takim prostym pomiarem, ponieważ muszę synchronizować podstawę czasu, muszę ładnie ustawić sobie tą czułość napięciową i trigger, żebym miał stabilny obraz. Są takie auta, jeżeli mamy przykładowo słabszy oscyloskop, taki jak Hantek lub te Picoscope 2000, gdzie mamy mały bufor pamięci, małą rozdzielczość i tak jak widzicie w tej chwili na ekranie, jest to silnik z BMW B48 i Hantek, zobaczcie, traci ile sygnału na kole fonicznym. Troszeczkę lepiej radzi sobie z tym Picoscope 2000, ale ten sygnał też nie jest w pełni pokazany. Bez problemu wykonujemy to badanie na Picoscope serii 4000 wzwyż.
I teraz tak, jeżeli ja używam oscyloskopu Hantek i chciałbym, żebym ustabilizował sobie ten obraz, żeby on mi się nie przesuwał w poziomie, bo jak widzicie w tej chwili mam jeden sygnał puszczony na jeden kanał koła fonicznego, on nie jest stabilny, on się przesuwa, w poziomie się przesuwa. Żeby go ustabilizować, mimo że mam ustawiony trigger na tym sygnale, on mi się w poziomie przesuwa. Więc musiałbym, a jeszcze chcę wykonać pomiar wałka rozrządu, to albo to będzie jeden wałek, albo dwa, to musiałbym użyć trzech lub czterech kanałów, ponieważ na tym ostatnim kanale musiałbym podać sygnał, przykładowo sterowania cewki zapłonowej z pierwszego cylindra, żeby ten sygnał, ten przebieg mi się ustabilizował. Tak jak w tej chwili widzicie, mam koło foniczne, mam wałek rozrządu i sygnał sterujący i mam stabilny obraz. W PicoScope, oprogramowaniu PicoScope jest to troszeczkę lepiej zorganizowane, bo w tym menu Triggera, tej ustawiania Triggera, mam kilka różnych opcji i ja Wam to w tej chwili pokażę na PicoScope 4000. Pierwszy pomiar wykonam tak samo, jak to zrobiłem na Hanteku, że mam pierwszy kanał to mam koło foniczne, tam nie mam Triggera, drugi kanał to mam wałek rozrządu, nie mam Triggera i trzeci kanał to jest to sterowanie cewki i tutaj mam ustawiony trigger. Jak widzicie, w tej chwili obraz jest stabilny. Ale wyłączymy ten trzeci kanał, zostawimy te dwa kanały. Jak widzicie, zaczyna nam się to rozjeżdżać, znaczy przesuwać nam się w poziomie. Przełączę sobie trigger na kanał pierwszy i widzicie, z menu wybieram tą opcję, którą zakreślam właśnie Wam myszką i w opóźnieniu ustawiam sobie, ja już wiem, że to w granicach 2 milisekund, I zobaczcie, obraz stanął. Przebieg mam stabilny w innym miejscu. I te ustawienie pozwala mi bawić się teraz zmianą podstawy czasu. Jak widzicie, zmieniam tą podstawę i ja ciągle mam ustawiony ten obraz bez poruszenia i mogę bardzo dokładnie sprawdzić, czy ta synchronizacja wałków jest prawidłowa. PicoScope 4000 no jest lepszym urządzeniem, bo po pierwsze ma większy bufor pamięci, po drugie ma lepszą rozdzielczość, po trzecie ma 4 kanały i mogę jednocześnie sprawdzić przykładowo dwa wałki rozrządu z synchronizacji razem z kołem fonicznym. No, na PicoScope 2000 przy tych takich trudniejszych silnikach już muszę kombinować z podstawą czasu, aby odzyskać te utracone zęby, ale w tym ustawieniem Triggera no jest to o wiele, wiele prostsze. No a jeżeli używamy innych oscyloskopów, to musimy sobie pogrzebać w tych ustawieniach, czy przypadkiem nie ma tam coś podobnego w ustawieniach Triggerach, jak jest to zrobione w PicoScope 7. I w PicoScope 6 też jest ta opcja załączenia takiego ustawienia Triggera. Ale mówię, jeżeli mamy oscyloskop z dolnej półki, no to tych opcji ustawienia Triggera jest o wiele, wiele mniej. Pamiętajcie, oscyloskop jest urządzeniem wymagającym od nas, jako chcemy z niego korzystać. To jest tak jak z grą na instrumencie. Mnie moi rodzice w dzieciństwie posłali na naukę gry na instrumencie i gram do dzisiaj na kilku instrumentach. I cały wic polega na tym, że na początku uczyłem się prostych melodii, ćwicząc w domu. Tak samo na oscyloskopie uczymy się na jednym kanale. Im nasza umiejętność się powiększa, wtedy zwiększamy ilość kanałów i szukamy nowych opcji ustawienia. Ciągle będziemy ustawiać te trzy parametry: czułość napięciową, podstawę czasu i nasz trigger, żeby obraz był stabilny, czytelny i do pełnego odczytania tego, czego szukamy, byśmy mogli odpowiednio zdiagnozować nasz pojazd. I cały wic polega na tym, że trzeba ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Musimy sobie wyrobić tą opcję ćwiczenia. Jeżeli będziemy chcieli opracować nowe metody pomiarowe, można wtedy bawić się tak, jak ja to robię, bawię na symulatorach, aby szukać nowych sposobów pomiarowych, bo wtedy jak ja przyjdę do samochodu i wykonam jakiś pomiar i nie będzie mi to wychodziło, to tak szczerze powiedziawszy będzie trochę siara przed właścicielem pojazdu czy właścicielem warsztatu, że mnie to nie wychodzi. Jak ja mam to przećwiczone, to po pierwsze czuję się pewne, po drugie mogę robić sobie małą korektę w lewo lub w prawo w ustawieniach, ale mnie to wychodzi, bo wiem, czego mam szukać. Na dzień dzisiejszy myślę, że to jest wystarczająco dużo powiedziane, aby nie zagmatwać, nie pomieszać w głowie. Małymi krokami do przodu. Jak będziemy ustawiać trigger, będę podpowiadał, z jakich opcji można skorzystać. Materiał ukazuje się na krótko przed świętami. Przyjmijcie życzenia zdrowych, błogosławionych i wesołych świąt Bożego Narodzenia, a na nowy rok 2026 pomyślności w pracy zawodowej i jak najwięcej trafnych diagnoz mechanice pojazdowej przy pomocy oscyloskopu.
Dziękuję Wam serdecznie, że dotrwaliście do końca. Wasza łapka w górę będzie dla mnie sygnałem. Te wiadomości, które staram się Wam przekazać, powiększają Waszą wiedzę w diagnostyce oscyloskopowej, a nowe osoby zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i zapraszam na następne materiały.